Witaj, tu STORYK. Dziękuję, że jesteś i że wracasz. Jeśli ta opowieść rezonuje z tobą choć odrobinę, zostaw po sobie ślad. Podbij ten materiał, zasubskrybuj kanał. To pomaga tym historiom trwać i docierać dalej. To, czego słuchasz, jest częścią większej całości, historii opowiadanej powoli, rozdział po rozdziale, historii Baldura. W pierwszej części poznaliśmy jego narodziny, światło, które pojawiło się zbyt wcześnie, nadzieję, która od początku niosła w sobie cień. Teraz idziemy dalej, bo nawet bogowie, nawet ci najjaśniejsi, nie są wolni od jednego pytania. Czym jest śmierć, gdy zaczynasz ją przeczuwać, zanim jeszcze zdążyła cię dotknąć? Przed nami rozdział drugi, cichszy, głębszy, bardziej niepokojący. Baldur i świadomość śmierci. Posłuchaj uważnie. Ta część zmienia wszystko. Rozdział drugi. Baldur i świadomość śmierci. Baldur miał wtedy, według ludzkiej miary czasu, może dwadzieścia lat, ale dla Boga to był wciąż chłopiec, młody, niewinny, nieświadomy, aż do tej nocy zasnął jak zwykle, w swojej komnacie, otoczony blaskiem, który nigdy nie gasł, z uśmiechem na ustach, spokojny, szczęśliwy, ale sen. Sen był inny. Na początku. Był w Asgardzie, w ogrodzie, w słońcu. Wszystko było normalne, piękne, złote, ale potem zaczęło ciemnieć, nienaturalnie, nie jak zachód słońca, ale jakby, jakby samo światło było wyssane z rzeczywistości, jakby ktoś gasił świecę za świecą, aż została tylko ciemność i cisza głęboka, absolutna cisza. Baldur stał sam, w pustce i po raz pierwszy w życiu poczuł strach, niezwykły strach, nie lęk przed czymś konkretnym, ale egzystencjalny terror, świadomość, że coś się kończy, że on się kończy. I wtedy usłyszał głos, nie zewnętrzny, wewnętrzny, głos w jego własnej głowie, ale nie jego własny. Nadchodzi, szeptał głos. Twój koniec nadchodzi. Kto ty jesteś? Zapytał Baldur. Jego głos drżał. Jestem tym, czego się boisz. Jestem tym, co nieuniknione. Jestem śmiercią. Śmiercią, ale bogowie nie umierają. Śmiech. Zimny, pusty śmiech.
Wszyscy umierają, Baldurze, nawet bogowie, zwłaszcza bogowie tacy jak ty. Zbyt jasni, zbyt czyści. Światło zawsze przyciąga ciemność, a ty, ty jesteś najjaśniejszym światłem. Kiedy, kiedy to się stanie? Wkrótce, nie dzisiaj, nie jutro, ale wkrótce. Zobaczysz znaki, poczujesz zbliżającą się ciemność i gdy nadejdzie moment, nie będziesz mógł uciec. Jak umrę? Przez coś małego, coś niewinnego, coś, czego nikt się nie spodziewa. Ironia, boska ironia. Nie chcę umierać, wyszeptał Baldur. I to było pierwsze słowo prawdy, które wypowiedział z lęku. Nie z miłości, nie z dobroci, ale z czystego, prymitywnego strachu. Nikt nie chce, ale wszyscy muszą. To cena istnienia, cena bycia. I wtedy Baldur zobaczył. Zobaczył siebie, leżącego na ziemi, nieruchomego, martwego, wokół bogowie, płaczący, krzyczący, a jego matka, Frigg, trzymająca jego ciało, wyjąca z bólu. I zobaczył coś więcej. Zobaczył, co jego śmierć zacznie. Jakie lawina wydarzeń będzie po niej. Ragnarok. Koniec światów. Wszystko. Nie, krzyczał. Nie mogę. Nie mogę być powodem. Nie jesteś powodem. Jesteś tylko iskrą. Ogień czeka od wieków. Ty tylko go zapalisz. Baldur chciał uciec. Chciał się obudzić, ale nie mógł. Sen trzymał go. Ciemność trzymała go i pokazywała więcej. I więcej. I więcej. Aż w końcu krzyknął tak głośno, tak desperacko, że obudził się, spocony, drżący, oddychający ciężko, światło wokół niego, jego własne światło migotało. Po raz pierwszy w życiu migotało, jakby było niestabilne, jakby on sam był niestabilny. Tylko sen, wyszeptał do siebie. To był tylko sen, ale wiedział, gdzieś głęboko. Wiedział, że to nie był zwykły sen. Wstał, podszedł do okna, spojrzał na Asgard, złote miasto, spokojne, śpiące, piękne, ale teraz widział to inaczej. Widział kruchość, tymczasowość, śmiertelność nawet w nieśmiertelności. Wszystko się kończy, pomyślał. Nawet to. I poczuł coś nowego, coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Samotność, prawdziwą, głęboką samotność. Bo wiedział coś, czego inni nie wiedzieli. Widział coś, czego inni nie widzieli.
I nie mógł, nie mógł tego z nikim podzielić. Jak mógłby, jak mógłby powiedzieć matce, śniło mi się, że umrę, a ty będziesz płakać nad moim ciałem? Jak mógłby powiedzieć ojcu, moja śmierć rozpocznie Ragnarok? Nie mógł, więc milczał i nosił tę wiedzę w sobie, jak ciężar, jak kamień przywiązany do duszy. Przez następne dni próbował być normalny, próbował uśmiechać się, śmiać, bawić, ale inni zauważyli. Coś się stało? Zapytał Thor któregoś dnia. Wydajesz się smutny. Nie, wszystko w porządku. Baldur próbował się uśmiechnąć, ale nie było to jego prawdziwy uśmiech. To był cień uśmiechu, maska. Baldurze, pamiętasz? Ty nie potrafisz kłamać, więc nie próbuj. Baldur spojrzał na brata i przez moment chciał powiedzieć prawdę, chciał wyrzucić z siebie ten ciężar, ale nie mógł. To tylko zmęczenie. Źle spałem. Thor patrzył na niego, nieprzekonany, ale nie naciskał, bo Thor, mimo swojej siły i brutalności, rozumiał granice. Rozumiał, że każdy ma prawo do swoich sekretów. Jeśli będziesz chciał porozmawiać, wiesz, gdzie mnie znaleźć, powiedział w końcu. Baldur kiwnął głową. I Thor odszedł, zostawiając młodszego brata samego, z jego tajemnicą, z jego strachem, z jego wiedzą. Ale to nie był jedyny sen. Noc po nocy wracały, nie identyczne, ale podobne. Wszystkie o śmierci, wszystkie o końcu. Czasem widział siebie tonącego w ciemnych wodach, wołającego o pomoc, ale nikt nie przychodził. Czasem widział siebie spadającego z nieba w przepaść bez dna, wiecznie spadającego, nigdy nie uderzającego o dno. Czasem widział siebie w bitwie, otoczonego wrogami, walczącego, ale jego broń nie raniła, jego moc nie działała i powoli był przygniatany przez czystą liczbę przeciwników, ale najgorszy był ten sen, który powtarzał się najczęściej. Sen, w którym stał w ogrodzie, pięknym, pełnym kwiatów, spokojnym. I nagle jedna roślina, mała, niewinnie wyglądająca, Zaczynała rosnąć. Rosła i rosła. Owijała się wokół jego nóg, jego talii, jego szyi. I Baldur nie mógł się ruszyć, nie mógł krzyczeć, tylko patrzył, jak jest powoli duszony przez coś, czego powinien był się obawiać. I za każdym razem, tuż przed śmiercią, widział twarz, twarz, której nie rozpoznawał, ale która była znajoma. Twarz brata, ale nie tego, którego znał, i głos szeptał: przepraszam, nie wiedziałem. A potem ciemność. Baldur budził się co noc, krzykiem w gardle, sercem bijącym jak młot, światłem wokół niego pulsującym jak umierające słońce. I wiedział, wiedział, że te sny nie są przypadkowe, to nie były koszmary, to były wizje, proroctwa, ostrzeżenia, ale ostrzeżenia przed czym, przed czym się chronić, przed kim, nie wiedział. I to było najgorsze. Wiedzieć, że umrzesz, ale nie wiedzieć jak, kiedy, przez kogo. To była tortura psychiczna, duchowa. Tortura, której nie mógł nikomu opisać. Bo jak opisać strach przed czymś, czego nie rozumiesz? W końcu, po tygodniach, może miesiącach, Baldur nie wytrzymał. Poszedł do Frigg, znalazł ją w jej ogrodzie, tym, który Widar spalił i odbudował, tym, który teraz był piękniejszy niż kiedykolwiek. Siedziała na ławce, patrzyła na kwiaty, spokojnie, z małym uśmiechem na ustach. Mamo, powiedział Baldur cicho. Frigg odwróciła się i jej uśmiech zgasł. W momencie, gdy zobaczyła jego twarz, Baldurze, co się stało? Ja muszę z tobą porozmawiać. Oczywiście. Chodź, usiądź. Baldur usiadł obok niej i przez długą chwilę milczał, próbując znaleźć słowa. Mam sny, powiedział w końcu. Złe sny, gorsze sny o, o śmierci. Frigg zamarła całkowicie, jakby ktoś zamienił ją w kamień. Opowiedz mi, wyszeptała. I Baldur opowiedział. Wszystko. Każdy szczegół, każdą wizję, każdy symbol. A Frigg słuchała. Bez słowa, bez ruchu, tylko jej oczy zapełniały się łzami, które nie spadały, tylko stały tam, zamieszane. Gdy skończył, cisza trwała długo, bardzo długo, aż w końcu Frigg przemówiła.
Wiedziałam, powiedziała. Zawsze wiedziałam. Od momentu, gdy się urodziłeś. Wiedziałam, że to nadejdzie. Co nadejdzie? Twoja śmierć, twój koniec, to, czego najbardziej się boję. Baldur spojrzał na matkę i zobaczył. Zobaczył ją naprawdę. Po raz pierwszy. Nie jako bogini, nie jako królowa, ale jako matkę. Przerażoną, zrozpaczoną, bezsilną. Czy to, czy to nieuniknione? Frigg patrzyła na niego i w jej oczach był konflikt. Prawda walcząca z nadzieją, wiedza walcząca z miłością. Nie wiem, powiedziała w końcu. Twój ojciec mówi, że los jest niewzruszony, że to, co zapisano, musi się wypełnić. Ale ja, ja jestem matką i matki walczą, nawet przeciw bogom, nawet przeciw losowi. Co możesz zrobić? Frigg wzięła dłonie syna w swoje i spojrzała mu prosto w oczy. Wszystko, powiedziała. Zrobię wszystko, by cię chronić, by cię ratować, by dać ci życie, które zasługujesz. Ale jeśli los, nie obchodzi mnie los. Głos Frigg był teraz silny, stanowczy. Jesteś moim synem i nie pozwolę, nie pozwolę, by cokolwiek ci się stało. I Baldur po raz pierwszy od tygodni poczuł coś innego niż strach. Poczuł nadzieję. Może, może matka ma rację, może można walczyć z losem, może miłość jest silniejsza niż proroctwo, ale gdzieś głęboko, bardzo głęboko wiedział. Wiedział, że to złudzenie. Piękne, pocieszające, ale złudzenie, bo los to los, a śmierć, śmierć zawsze wygrywa. Frigg nie była jedyna, którą Baldur musiał spotkać. Musiał porozmawiać z Odynem, z ojcem, który wiedział wszystko, który widział wszystko i który, może, miał odpowiedzi. Znalazł go w bibliotece, jak zwykle, otoczonego starożytnymi księgami, runicznymi tablicami, pergaminami tak starymi, że rozpadały się na dotyk. Odyn czytał, jedno oko skupione na tekście, twarz poważna, zmęczona, jakby ciężar wiedzy był fizyczny. Ojcze, powiedział Baldur. Odyn podniósł wzrok i przez moment, tylko moment, Baldur zobaczył coś w jego oku, ból, smutek, poczucie winy, ale to zniknęło, zastąpione przez maskę, maskę Alfatera, ojca wszystkich, Boga mądrości. Baldurze, usiądź. Baldur usiadł naprzeciwko ojca i przez chwilę żaden nie mówił.
Wiesz, dlaczego przyszedłem, powiedział w końcu Baldur. Tak. Odyn zamknął książkę. Sny. Więc to prawda? To nie są tylko koszmary? Odyn westchnął. Głęboko, jakby ta rozmowa kosztowała go więcej, niż mógł przyznać. Prawda jest skomplikowana. Ojcze, proszę, nie filozofuj. Nie teraz. Powiedz mi prawdę. Umrę? Cisza. Długa, bolesna cisza. A potem tak, jedno słowo, ale wystarczające, by rozbić świat. Baldur poczuł, jakby powietrze zostało wyssane z pokoju, jakby grawitacja podwoiła się, jakby wszystko nagle stało się cięższe, trudniejsze, bardziej realne. Kiedy? Nie wiem dokładnie. Proroctwa nie są precyzyjne co do czasu, ale wkrótce, w boskim sensie wkrótce. Jak? Przez coś niewinnego, coś, czego nie będziemy się spodziewać. Ironia losu. Kto? Odyn zawahał się i po raz pierwszy Baldur zobaczył wahanie w ojcu. Prawdziwe, głębokie wahanie. Twój brat. Który? Höd. Höd? Baldur nie mógł ukryć zaskoczenia. Ale on jest ślepy. On nigdy by... Nie celowo, przerwał Odyn. Nigdy celowo. Ale będzie użyty przez kogoś, przez coś, by cię zabić. Przez kogo? Nie wiem. Albo raczej widzę wiele możliwości. Loki, los, sam kosmos. Wszystko zmierza do tego jednego momentu. Baldur wstał, zaczął chodzić po pokoju. Jego umysł wirował, próbując przetworzyć informacje, próbując znaleźć wyjście. Możemy to powstrzymać, powiedział. Jeśli wiemy, co się stanie, możemy się przygotować. Mogę unikać Hoda. Mogę. Baldurze. Głos Odyna był łagodny, ale stanowczy. Próbowałem. Przez lata próbowałem znaleźć sposób. Używałem każdej magii, każdej mądrości. Podróżowałem do studni Urd. Rozmawiałem z Nornami. Pytałem nawet Hel o radę. I? I wszystkie odpowiedzi są takie same. To się stanie. To musi się stać. Twoja śmierć jest częścią czegoś większego, częścią wzoru, który nie może być zmieniony. Nie akceptuję tego. Baldur pokręcił głową. Jestem Bogiem. Mamy moc nad rzeczywistością. Jeśli los mówi, że umrę, to zmienię los. Odyn spojrzał na syna i w jego oku była duma i smutek. To myślenie śmiertelnika, powiedział cicho. Ale może, Może właśnie dlatego jesteś wyjątkowy, może właśnie dlatego twoja śmierć ma znaczenie, bo ty, ty wciąż wierzysz, że można zmienić los. Ty nie wierzysz. Widziałem za dużo, wiem za dużo. Każda próba zmiany losu tylko go potwierdza. Każda ucieczka prowadzi prosto do niego. To jest przekleństwo wiedzy, Baldurze. Raz poznane, nie można uciec. Więc co mam robić? Czekać? Czekać na śmierć? Żyć, powiedział Odyn. I w jego głosie było coś, coś nowego. Coś, czego Baldur nigdy wcześniej nie słyszał. Rozpacz. Żyj każdy dzień. Kochaj każdą chwilę. Bądź tym, kim jesteś. Bo gdy nadejdzie koniec, przynajmniej będziesz wiedział, że żyłeś. Baldur patrzył na ojca i zrozumiał. Po raz pierwszy naprawdę zrozumiał. Odyn był więźniem swojej własnej mądrości, widział każdy koniec, każdą tragedię i nie mógł nic zrobić, tylko obserwować i cierpieć. Przepraszam, wyszeptał Baldur. Za co? Za to, że będę cię zawodził, za to, że umrę, za to, że będę częścią twojego cierpienia. I wtedy coś pękło w Odynie. Coś, co trzymał zamknięte przez lata. Wstał, podszedł do syna i objął go. Po raz pierwszy od dzieciństwa. Objął go mocno, desperacko. Ty nigdy mnie nie zawiodłeś, szeptał. Nigdy. Jesteś najlepszym z nas, najczystszym. I to, że świat nie może cię utrzymać, to wina świata, nie twoja. I obaj stali tak. Ojciec i syn. Bóg mądrości i Bóg światła, obaj płacząc, obaj wiedząc, że to nie wystarczy, że miłość nie wystarczy, że wiedza nie wystarczy, że czasem wszystko, co możesz zrobić, to zaakceptować i przeżyć to, co pozostało. To koniec drugiej części tej opowieści. Baldur wciąż stoi w świetle, ale teraz już wie. Wie, że nawet to, co najczystsze, nie jest wieczne. Świadomość śmierci nie odebrała mu blasku, nadała mu ciężar, a wraz z nim znaczenie. Jeśli ta część historii zatrzymała cię choć na chwilę, zostaw po sobie ślad. Podbij ten materiał. Zasubskrybuj kanał STORYK. To dzięki temu te opowieści mogą być kontynuowane. To nie jest koniec. Przed nami część trzecia, a ona zmieni kierunek całej historii. Nowe odcinki pojawiają się codziennie, bez pośpiechu, bez krzyku. Dziękuję, że słuchasz. Dziękuję, że tu jesteś. Tu był STORYK. Do usłyszenia w kolejnym rozdziale.